Nie pozostawiacie mi wyboru! Moc fioletu was ogarnie! Nie z moimi mocami! Gdzie moja army bomb? Gdzie się podziały wszystkie army bomb? Wszystkie zabrałam i zniszczyłam. Jak to zrobiłaś? <laughs> Bo jestem super szybka. To wam nie ujdzie na sucho. Armii? Bracie! Nie tak szybko! Wy młode siksy! Co zrobiłaś z wszystkimi armii? Powiedzmy, że trochę je rozwałkowałam. To nie wystarczy. Armii są wytrwałe, zaprawione w boju, w walce o bilety. Z tym też sobie poradzisz? <gasps> Nieźle! Dmuchaj! Teraz z lewej strony! Nie! Z prawej! To z której w końcu? Nie wiem! Widzę wszystko dookoła głowy! Dzieci próbują was zaatakować! Z prawej! Gdzie? Gdzie? Nie to prawo! Moje prawo! To znaczy wasze lewo! Już ja im pokażę!